E, Witamy na drugiej części konferencji prasowej po spotkaniu Lechii Gdańsk z Górnikiem Zabrze. Tym razem jest z nami trener drużyny gospodarzy, pan Tomasz Kaczmarek. Dzień dobry, panie trenerze. I zaproszę, na początek proszę o krótkie podsumowanie tego spotkania.
Dzień dobry, witam serdecznie. <clears throat> Uważam, że taki um, remis jest takim wynikiem pasującym do tego meczu. Um, uważam, że bardzo nasze pierwsze dwadzieścia pięć minut chyba były na dobrym poziomie. Byłem naprawdę zadowolony, dobra, dobra struktura w grze. Przeciwnik tak naprawdę prawie niczego nie miał. E, przeciwnik bardzo defensywnie ustawiony. Widać, że przeciwnicy coraz, coraz bardziej tak na nas reagują, taką bardzo defensywną, niską formacją. Uważam, że od razu chyba w pierwszej minucie meczu mamy, mamy bardzo dobry atak lewą stroną, później bramka. Mamy w pewnym momencie <clears throat> bardzo dobrą sytuację na dwa zero, to jest chyba jak Sezonienko gra piłkę w pole karne i, i nie udało jemu się znaleźć chyba Łukasza Zwolińskiego w polu karnym. Także to na pewno, na pewno dobry, dobra faza meczu, dobry start meczu i tak później troszeczkę, później troszeczkę straciliśmy rytm, straciliśmy, nie reagowaliśmy tak dobrze, już za dużo, za dużo zawodników było. Nie wiedzieliśmy, kiedy tak przyspieszyć tą grę, za dużo, za dużo zawodników było w najwyższej linii i tak właśnie przeciwnik zaczął wychodzić, zaczął wchodzić w naszą połowę, zaczął, zaczął zmieniać strony, trochę na naszej prawej stronie za dużo takich momentów, że mogli między sobą zgrać. Oni tam, wiadomo, ja przed meczem wiedziałem, że tutaj jest kilku dobrych zawodników w ofensywie po stronie przeciwnika i tutaj im daliśmy taki moment. Szkoda, że, szkoda, że taką bramkę puściliśmy, bo myślę, że to jest, to jest za łatwa bramka, nie powinniśmy puszczać takich, takich bramek. No i tak powiem szczerze, druga połowa to już taka, um, bardzo chcieliśmy, chcieliśmy grać piłką, chcieliśmy dobrze grać atakiem pozycyjnym. Cały czas powtarzam, że tutaj jeszcze jest dużo pracy, bo po prostu nie czujemy, nie czujemy momentów, kiedy zrobić przewagę na skrzydle, kiedy zagrać przez środek, kiedy za mało na pewno było dzisiaj takich momentów, biegów, biegów za linię, podań za linię. I też trzeba powiedzieć, że nie wyglądaliśmy dzisiaj na boisku tak świeżo, jak, jak, jakbym, jakbym chciał, także tutaj też ja muszę się zastanowić nad kilkoma, kilkoma rzeczami, no bo na pewno, na pewno tutaj troszeczkę tych detali, detali nam zabrakło. Wiem, że przeciwnik w drugiej połowie ma tą jedną dobrą możliwość, jedną dobrą kontrę, to jest, to jest normalne, to jest normalne, znaczy Nie, to nie jest normalne, ale no przy ich jakości zawsze jeden taki drugi moment e, może, może, do, może być w meczu. Ogólnie uważam, że dosyć dobrze kontrolowaliśmy ich kontry, no ale prawda jest taka, że w drugiej połowie na pewno, na pewno za mało wykreowaliśmy. E, po, e, tak, takich prawdziwych szans w drugiej połowie, znaczy takich stuprocentowych nie mieliśmy. Mieliśmy kilka momentów przewag, mieliśmy kilka momentów, e, gdzie wygrywamy piłkę, gdzie idziemy trzy na dwa, cztery na trzy i nam zabrakło, zabrakło timingu, precyzji, tych wszystkich rzeczy, które są potrzebne. No, powiem szczerze, że nie jestem do końca zaskoczony tym, że, no, że dzisiaj ten mecz nie zagraliśmy po prostu na, na najwyższym poziomie, na naszym najwyższym poziomie. Teraz, teraz co? Okej, trzeba, szanujemy ten punkt i myślę, że, że mamy dużo, dużo materiału do pracy. Dziękuję.
Dziękujemy trenerze za tę wyczerpującą wypowiedź. E, Czy mamy jakieś pytania?
Dzień dobry, Jakub Treć, Przegląd Sportowy. To w takim razie spytam już o sam wynik. Czy to jest punkt zdobyty Pana zdaniem, czy dwa stracone, biorąc pod uwagę sytuacje, które no, wielokrotnie Duszan Kuciak ratował zespół przed stratą bramki? I drugie, czy Górnik Pana zaskoczył, bo mówił Pan przed spotkaniem, że spodziewa się najtrudniejszego spotkania w, w ciągu ostatnich kilku tygodni i tak naprawdę czy to było spowodowane wiedzą o pańskim zespole, czy tym, że Górnik po prostu jest, wiedział Pan, że się tak ustawi pod, pod Was? Dziękuję.
Znaczy, tak szczerze mówiąc, Górnik nas niczym nie zaskoczył. Oni po prostu, po prostu mają tą dobrą jakość w ofensywie, która im pozwala, pozwala na dobrą grę z kontry. Um, czy to jest... E, I tutaj też wiadomo, że, że dochodzi, do, dochodzi u przeciwnika większa wiedza na temat tego, co, co my chcemy robić, jak chcemy grać. Bardzo nam, bardzo nam oczywiście utrudniają, z, czy, no, mają, mają nowe pomysły, jak, jakby to nam wszystko utrudnić. Dzisiaj im się udało, czy jest to wygrany, czy przegrany punkt. No ogólnie mecz mógł pójść w każdym kierunku. Uważam, że w momencie, jak prowadzimy jeden zero, dobrze gramy i mamy szansę na dwa zero, to jest to nawet, nawet w taki dzień, gdzie, <clears throat> gdzie no, nie jest to idealny dzień dla nas, mimo wszystko jest to dzień, że możemy wygrać ten mecz, że powinniśmy od siebie oczekiwać, żeby tego meczu wygrywać i ogólnie e, powinniśmy od siebie oczekiwać, żeby wygrać każdy mecz u siebie. E, że w niektórych takich sytuacjach Duszan nam pomógł, no to, um, to dzięki temu ten jeden punkt mamy, ale, ale też taka jest jego praca.
Jacek Głuszyński, Trójmiasto kropka p l. Trenerze, dwa pytania o dwóch piłkarzy. Pierwsze, na ile na grę Lechii taką, a nie inną, taką właśnie, że brakowało trochę timingu, trochę dokładnych podań, miał wpływ brak jednak Jarka Kubickiego, bo to trzeba było inaczej zestawić drugą linię. I drugie pytanie, no wielu się zdziwiło, że zszedł Durmus, on co prawda no nie wychodziły mu te dośrodkowania czy dogrania piłki, ale był chyba jednym z bardziej aktywnych zawodników i dlaczego on jako pierwszy zszedł z boiska?
Co do, co do Jarka Kubickiego, to wiadomo, Jarek jest dla nas ważnym zawodnikiem, ale uważam, że Egzon Kryeziu dzisiaj zagrał bardzo dobre spotkanie. Bardzo łączył taką pierwszą fazę budowania z dobrymi podaniami. Myślę, że żadnej straty, dużo, dużo ważnych wygranych piłek, także myślę, że problem bardziej polegał na tym, że w linii przedniej trochę nam brakowało właśnie timingu, który zawodnik idzie do piłki, który idzie za linię. <clears throat> Także tutaj na pewno myślę, że to było większym problemem. Co do Ilkaja, to tak, Ilkay dla nas zawsze jest ważnym, aktywnym zawodnikiem. Dzisiaj, dzisiaj po prostu miałem wrażenie, że troszeczkę jemu brakuje, <clears throat> brakuje świeżości i byłem przekonany, że byłem przekonany, że Bas Diabaté, który naprawdę w ostatnich tygodniach pracuje na wys- e, trenuje na wysokim poziomie i pokazuje, że jest to zawodnikiem, który jest, będzie dla nas zawodnikiem, który jest w stanie, jest w stanie, będzie w stanie nam pomóc. Um, Chciałem jemu, chciałem, wierzyłem, że, że będzie w stanie mieć większy wpływ na ten mecz, um, ale nie, niełatwo jest wejść w tym momencie w taki mecz. I tutaj, tutaj e, nawet nieraz może łatwiej dla takiego zawodnika zagrać od początku meczu, e, gdzie jest trochę więcej struktury w tym, niż wejść, niż wejść z ławki, jak już mecz jest taki bardziej rwany e, i brakuje trochę, no brakuje po prostu spokoju. Dlatego taka dzisiaj decyzja. Mm, okej.
Tymoteusz Kobiela, Radio Gdańsk. Panie trenerze, kontynuując ten wątek środka pola, bo pan mówił o tym ostatnio na konferencji, że Gajos i Kubicki to są te dwie pierwszoplanowe postaci i Kryeziu, Makowski, Biegański walczą o tę pozycję numer trzy, pan tak to nazwał. Czy to, że dzisiaj zagrał Egzon, to jakby jest sygnał, że on w tym momencie najlepiej wygląda, czy to była bardziej odpowiedź na potrzeby, które pan zdiagnozował przed tym meczem? No i też pytanie o Tomasza Makowskiego. Pan mówił o nim sporo po meczu właśnie w Niecieczy i dużo takich ciepłych słów, a dzisiaj nie pojawił się ani na minutę i z czego to wynika?
Co do, co do decyzji dla Egzona dzisiaj, to po prostu też to ma do czynienia z tym, że, że widzę, jak ten zawodnik codziennie pracuje. Jestem naprawdę, uważam, że to jest chłopak z dużą z, z perspektywą. Plus jego profil jest taki troszeczkę bardziej podobny do Jarka Kubickiego, czyli jest to chłopak, który w defensywie jest w stanie swoją pracę wykonać, ale też jest piłkarsko bardzo dobry, ma lekkość przy piłce, dobrze wyszkolony technicznie, jest w stanie... Oczekiwałem dzisiaj, że będziemy dużo w ataku pozycyjnym i chciałem mieć tak, bardziej taki profil zawodnika na boisku um, i tutaj na pewno jestem z jego występu zadowolony. Myślę, że tu ludzie często też zapominamy, ja sam zapominam, jak młody to jest zawodnik. To jest chłopak dwudziestoletni, chyba rocznik dwa tysiące, on już jest półtora roku w klubie, ale naprawdę to jest jeszcze też bardzo, bardzo młody chłopak, który, który może pójść w dobrym kierunku. Co do Tomka Makowskiego, to tak jak mówię, dzisiaj, dzisiaj to są, to są takie um, bliskie decyzje. Um, dzisiaj wszedł Janek Biegański, bo też po prostu w tym tygodniu dobrze pracował. To jest nawet nieraz trudno zawodnikom to uzasadnić, bo oni są bardzo blisko siebie, to są ciekawi zawodnicy i wiadomo, że nie mogą wszyscy być razem na boisku w każdy weekend. Um, także tak, tak dzisiaj te decyzje wyglądały.